W Radomiu rozpoczął się montaż biletomatów. Pierwsze takie urządzenie stanęło obok przystanku Chrobrego Rapackiego na osiedlu akademickim. Kolejne biletomaty zamontowane będą na przystankach Struga Szklana, Limanowskiego Maratońska, Struga Plac Jagielloński, Dworzec PKP, Jana Pawła II Sandomierska, Czarnoleska Urszuli, Okulickiego Polna oraz 25 czerwca Skłodowskiej Curie. Będzie ich łącznie 9.
Są to dość zaawansowane urządzenia, dość kosztowne, nie ukrywam, i są wdrażane oczywiście w ramach wprowadzania systemu karty miejskiej, a zatem będą przede wszystkim powiązane z obsługą tychże kart. Za pomocą biletomatu będzie można kupić oczywiście także bilety jednorazowe, bilety dobowe, normalne i ulgowe. Będzie można także kartę miejską doładować, sprawdzić jej stan.
Jak mówi Dariusz Dębski, monitor z boku urządzenia to infokiosk.
Na ekranie infokiosku będzie można sprawdzić informacje na temat regulaminu przewozu osób i rzeczy autobusami komunikacji miejskiej, ewentualnie cenniki oraz inne ważne informacje, które dotyczą komunikacji miejskiej.
Firma RNG Plus z Mielca, która wygrała przetarg na wdrażanie w Radomiu karty miejskiej oraz systemu dynamicznej informacji pasażerskiej, ma na koncie podobne realizacje w wielu innych miastach, m.in. w Olsztynie i Kielcach. Wartość radomskiego projektu to 8 839 000 złotych. Dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego wynosi 85% kosztów kwalifikowanych, czyli ponad 6 milionów złotych.